Zapraszamy do Vital Hotelu Samnauerhof, który jest doskonale usytuowany tuż przy samej trasie. Średnio zaawansowani narciarze i snowboardziści dojadą pod sam hotel, a początkujący mogą skorzystać z hotelowego shuttle busu, który zawiezie Was i przywiezie spod gondoli w zaledwie w 3 minuty. Fajne rozwiązanie w narciarni. Każdy pokój ma przypisane swoje grzałki do butów. Tak wygląda hotelowa recepcja. Tutaj załatwicie wszystkie swoje sprawy. Między innymi jest bardzo pomocna Tamara. Cześć Tamara. Jesteśmy w hotelowej restauracji. Bardzo fajny klimat, super obsługa. Codziennie menu do wyboru, raz w tygodniu fondue i to, co spodoba się na pewno Waszym dzieciom. Codziennie jest do zamówienia pizza. A po nartkach możecie wypocząć w hotelowym wellness, gdzie czekają na Was sauny, jacuzzi. Możecie zapisać się na masaż, a później pohuśtać się w hotelu z widokiem na góry i trasę narciarską. Tutaj macie jacuzzi. Do dyspozycji sauna fińska. I do dyspozycji też obszerna łaźnia barowa. Hotelowy bar, który zaczyna żyć tuż po kolacji.